Tak, tak, zaraz będę, no już jadę, właśnie się zbieram, no do zobaczenia, no ale spokojnie, zaraz będę, no do, no nara, okej. Jeju, widzowie, od samego rana te telefony cały czas do mnie wydzwaniają, a to jest dopiero szósta rano, właściwie już w pół do siódmej. Ja muszę jechać teraz do urzędu, bo jestem prezydentem Brookhaven. Zobaczcie, ja mam garniturek ubrany, bo jestem tutaj ważną osobą na Brookhaven i muszę jakoś prezentować to miasto, więc teraz już sobie wychodzę, będę musiała zajechać do urzędu i tam czeka na mnie dużo rzeczy. Ej, zobaczcie, kto tutaj był? O nie, nawet fani tutaj muszą przychodzić pod mój dom. Zobaczcie, nie dość, że sobie zrobiłam już tak wysoki płot, by tu nikt nie przechodził. Tu powinna być ochrona, ale nie, nie ma ochrony. Halo, gdzie jest moja ochrona? Ona zniknęła. Najgorzej. No trudno, jakoś sobie poradzę. Więc teraz widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Kto by chciał takiego prezydenta Brookhaven jak ja, to klika łapeczkę w górę, jestem ciekawa. Dobrze, a teraz ja wychodzę sobie, dobrze. Czy tutaj ktoś jest? Dobra, mogę jechać. O nie, tutaj są już widzowie, najgorzej. Dobra, ja teraz wsiadam sobie i jadę do urzędu. Ja zostałam prezydentem Brookhaven, więc jadę. Tam było pełno ludzi, ale to Brookhaven jest zaludnione naprawdę. Okej, podjeżdżam sobie tutaj, już widzę, że ktoś tu jest. Ja nie mogę. Ci ludzie są po prostu wszędzie. Zaczynam pracę jako właśnie prezydent. Zobaczę, jak będę pracować i jak tutaj wszystko to będzie. Więc ja teraz sobie wchodzę. O nie, gdzie tutaj wsiadłam? Idę do góry. Właśnie tam jest moje biuro. Zobaczcie, zaraz wam wszystko pokażę, widzowie. Tak, tutaj dokładnie ja wchodzę. O nie, już widzę, że ktoś za mną idzie. Brookhaven Mayor, ja zostałam prezydentem. Oto ja, Patty Smile w garniturku. Widzowie, zostawcie jeszcze suba, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. Wbijam trzysta tysięcy na tym kanale, będzie mi miło, jak zostawicie suba. I ja te... O nie, dobra, pierwsze spotkanie, czas zacząć, okej. No dobrze, dzień dobry, witam serdecznie. O co chodzi? W czym mogę pani pomóc? Oj, za bardzo nie widzę za biurka, więc pani pozwoli, że ja po prostu sobie tu wstanę. Dzień dobry, witam. Tak, słucham, o co chodzi? W czym mogę pani pomóc? Bo mm, trochę się spieszę, mam dzisiaj pełny grafik, niech no tylko ja zobaczę, co ja tutaj mam. No, no mam pełny grafik i w ogóle no dużo się tutaj dzieje, także jeśli pani nie ma nic do powiedzenia, to dziękuję, do widzenia. No zobaczcie, ona napisała, że skończył się jej prąd i ma ciemno w domu. Mm, no wie pani co, mm, no ja nie wiem, to już nie jest moja sprawa, tylko sprawa tam energetyki, czy oni tam coś dają, czy nie. No, no nie pomogę na razie, jeju widzowie, ale ciężka jest praca prezydenta. Ludzie przychodzą ze skargami, co ja mam z tym zrobić? Ja przecież tutaj nie rządzę tym wszystkim. Wie pani co, ja zadzwonię tam, gdzie trzeba i wiecie, nie? Dobra, ja już dzwonię. No ej, Maniek, weź tam ogarnij prąd dla tej babki. Prąd padł wczoraj o siedemnastej już. Jest godzina dziewiąta dzisiaj rano i nadal nie ma prądu w Brookhaven. No wiesz co w tej dzielnicy?
Masz natychmiast to załatwić, ma być prąd. Ale już, natychmiast. Dobra. No, e, tak, pani Marysiu, będzie wszystko okej, dobrze, już przyszła kolejna osoba, Angelika. E, dzień dobry, ja nie mogę, co ja mam z nimi począć, widzowie? Ja się czuję strasznie źle, bo muszę wszystkie skargi przyjmować, wszystko jest na mojej głowie. Dobrze, to teraz czekam na kolejną skargę, bo mam same spotkania związane ze skargami. Dobra, pani Marysia już chyba się dowiedziała, co trzeba i napisała do widzenia. E, napisałam teraz, słucham pani Angeliko, o co chodzi, co by pani chciała tutaj powiedzieć, Je-, z czym jest problem? Bo ja już z kolejnym problemem sobie nie dam rady. Dobrze, słucham, o co chodzi? Czy pani za nie mówiła? Ej, rozumiecie to, że ona napisała do mnie: dzień dobry, te ceny w sklepach, błagam, niech będą niskie, bo teraz za nic nie mogę. Co? Ceny w sklepach są za duże! O nie, no, no przykro mi <laughs> bardzo, ale no wie pani, inflacja jest i tak dalej, no my za bardzo nie mamy na to wpływu, ale zadzwonię tam, gdzie trzeba, proszę poczekać. Ej, nie mogę wyjść. Zadzwonię tam, gdzie trzeba, halo. Halo, Andrzej, czemu te ceny w sklepach są takie <laughs> wysokie? Weź coś z tym zrób. No weź, jak to może być tak? O nie, te, kolejna skarga tu jest, a tam nagle trawa koło fontanny, jak nie wiem co. O nie, bo pewnie urosła trawa, bo ja, ja zapomniałam zgłosić, że trzeba skosić trawę na Brookhaven. Ja wiem, że jest zarośnięta Brookhaven, zaraz to ogarnę. Pani PatiX to prezydentka, tak ja jestem prezydentem, dobrze. Okej, ja już dziękuję państwu, poproszę następną osobę, dziękuję. Wszystkie skargi rozpatrzę w ciągu czternastu dni i postaramy się wszystko naprawić. Okej, napisałam teraz następna pani Maja, bo widziałam, że mam ją na liście właśnie tu, pani Maja, Marysia, Angelika, Julka, wszystkich mam na liście, więc się wszystko zgadza. Proszę pani, trawa koło, pa- koło fontanny po pas. No ja już wiem, już to... Dzień dobry pani Maju, słucham pani, bo tutaj już wszystko zostało właśnie wyjaśnione, miejmy nadzieję. Widzowie, te problemy na Brookhaven są takie poważne. Trawa jest wysoka, zapomniałam zgłosić, żeby ją skosili. W dodatku ceny w sklepach są takie duże. No ja nie wiem, to będzie coś ciężko czuję. A pani Maja, co napisała? Sąsiad mi wybił szybę w oknie. O, o, ale proszę pani, pani dom to jest pani indywidualna sprawa. Co urząd ma wspólnego z pani szybą w oknie? No, ewentualnie możemy dać jakieś tam pieniążki. Czekajcie, coś tam może dam. Może chociaż jedna wyjdzie stąd zadowolona babka. O, patrzcie. E, tutaj proszę bardzo, daję pieniążki. I proszę, o nie, ja dałam złej osobie. Ej, co ty mi robisz? Zaraz wyproszę i ochronę tutaj zawołam. Proszę mi tego nie robić. Proszę. I mnie okradł? O nie! Ja na to nie mogę pozwolić, widzowie. Dobra, idę się zmierzyć z tymi problemami życia tutaj codziennego, dlatego że właśnie, niestety, jest bardzo dużo problemów, słuchajcie. No ja nie wiem, jak mam, ja nie wiem, ja chyba przestaję być prezydentem, bo ja nie dam rady tego udźwignąć.
Także, no co, jedziemy teraz do pani Mai, więc musimy dojechać. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Dostała pieniążki i dziękuję, do widzenia. Okej, ja teraz jadę. Proszę wsiąść. O, dobra, wsiądziemy może do limuzyny, bo zapomniałam, że ja się wożę limuzyną, tak? Okej, czy ja mogę wsiąść? Halo, nie ma... O, siedzę, jestem w środku, tutaj mam swojego kierowcę. Julka jest moim kierowcą, bo jestem tutaj prezydentem. No i jedziemy. No to ruszamy, bardzo pro... Różowy! Wow, jedziemy teraz właśnie po Brookhaven się przejechać, zobaczymy. Ej, faktycznie te drzewa tutaj trzeba wyciąć. Jak przy szpitalu takie drzewa? Masakra. Nie, no ja nie wiedziałam, że tutaj jest aż tak źle. Przecież tu trzeba coś zdziałać. Dzień dobry, czy w tym szpitalu ktoś pracuje? Co? Są ubytki w personelu? Nawet nie ma tutaj pani, która by rejestrowała? Nie ma nawet farmaceuty? Nie, no masakra, trzeba tutaj zgłosić jakiś przetarg. Kto chce pracować? Okej. Ja już tutaj otwieram rekrutację na pracę w szpitalu. Kto chce pracować w szpitalu? O, bardzo proszę się tutaj zatrudnić. No przecież nie może tak być, że są takie pustki tutaj. Nikt nie przychodzi do szpitala, bo po prostu nikt tutaj nie pracuje, nikt nie leczy. No zobaczcie, tutaj nic w ogóle nie ma. Okej, no to mamy jedną osobę, która może pracować w szpitalu. Uff, całe szczęście. Idziemy dalej, dobrze, tutaj ktoś podjechał. Idziemy teraz zobaczyć na policję, co tutaj się dzieje. I rzeczywiście muszę sprawdzić jeszcze te ceny w sklepach, czy naprawdę są aż takie wysokie, bo to się w głowie nie mieści wtedy, jak tutaj ludzie mają żyć, jak to wszystko takie drogie. Dzień dobry, panie policjancie. Nie no, serio, tutaj nawet nie ma policjanta. Trzeba tutaj, nie no, masakra, czego ja się podjęłam? Ja mam być prezydentem i tym wszystkim rządzić, zarządzać? Nie, szukam tutaj policjanta. Kto jest policjantem? Jest tutaj jakiś więzień? No nie ma oczywiście więźniów, dlatego że nikt ich nie pilnuje i pewnie uciekli. Kto chce pracować w policji? Dobrze, Maja się tutaj zgłosiła, bardzo proszę zostać policjantką yy, elegancko. Czyli ja zaraz tutaj ogarnę cały ten syf, widzowie. Zaraz tutaj będzie porządek, wszystko będzie picobello. Idziemy teraz tutaj, ice cream. Szukamy pracowników, Brookhaven musi być piękne i szczęśliwe. Bardzo proszę, sprawdźmy sobie te ceny. Okej, co? Jak to? dziesięć złotych za gałkę loda? Oni oszaleli chyba. Ogłaszam trzy złote za gałkę loda. Od dzisiaj trzy złote za gałkę loda i teraz jeszcze potrzebujemy tu sklepowej. Dobra. Kto chce pracować w lodziarni? Napisałam ja. Ile jest chętnych? Tutaj nawet jakaś dziewczynka. Okej, no to świetnie. Mamy to załatwione. Tutaj pani pracuje w lodziarni elegancko. Zobaczcie, widzowie, jak ja tutaj personel zbieram. Hire and nice. No oczywiście też kobietki tutaj muszą przychodzić i tutaj też nie ma znowu. Trzeba tutaj klikać, trzeba tutaj robić włosy, paznokcie, no wszystko musi być ogarnięte, więc ja teraz szukam kogoś, kto będzie chciał tutaj pracować. Kto chce być fryzjerką? O, tu już widzę, Julka została fryzjerką, elegancko, bardzo mi się to podoba. Idziemy dalej, bo zobaczcie, niedługo noc zastanie, więc jeszcze potrzebujemy osoby, która będzie pracowała w sklepie. O, widzę, że tutaj już Martyna pracuje w sklepie, Więc elegancko, także mamy tutaj już wszystko, zobaczcie, produkty, trzeba zniżyć ceny co najmniej o pięćdziesiąt procent, są za wysokie, zniżamy. Martyna tutaj ładnie pracuje, ona w sklepie, okej, elegancko, to mi się podoba bardzo, jestem zadowolona. Każdy ma tutaj swój zawód. Aha, jeszcze do restauracji szybko. Jeszcze ktoś w restauracji musi pracować, bo przecież dużo mamy turystów na Brookhaven, oni też będą chcieli pewnie coś zjeść, także zapraszam jeszcze tutaj do restauracji. Tutaj oczywiście też jest pusto, wszyscy uciekli z Brookhaven, ale ja je odnowię. A kto chce pracować w restauracji? Bardzo proszę, szukam chętnych, tutaj już jest policjantka, okej, dobra. Marta. Marta pracuje w restauracji, czyli każdy już ma swój zawód, elegancko naprawiamy Brookhaven. Wow, już się ciemno zrobiło, ale ja jestem prezydentem, widzowie, więc ja sobie mogę zrobić jaśniej. <laughs> Mamy znowu jasno, ho, ho, ale ekstra, dobra. Rządzę tutaj, idziemy dalej. Mamy Brookhaven Bank. W banku też ktoś musi pracować, bo tutaj są pieniądze, więc tutaj są potrzebne nawet dwie albo trzy osoby, jeszcze ochroniarz i tak dalej. Zapraszam do banku. Kto w banku? A w banku kto może pracować? Kasia, dobrze. Kasia będzie pracowała w banku, także mamy full wypas. Widzowie, już wszystko jest, także elegancko, jestem bardzo zadowolona. Okej, teraz zostało mi jeszcze do odwiedzenia, wiecie co? Ludzi domy. Muszę sprawdzić ludzi domy, e, więc każdy ma pracę, to jest ważne. Prezydent zadbał o to, żeby na Brookhaven każdy miał pracę i żeby ceny były niższe. I jadę teraz właśnie po wszystkich tutaj i zobaczymy, czy właśnie... E, o nie, zły samochód wybrałam, to nie ten, to nie ten, to nie ten. Dobra, mam już swoją, zobaczcie, furkę. Ja taką furką dojeżdżam do pracy, patrzcie. <laughs> Jadę sobie teraz tutaj zobaczyć, jak żyją mieszkańcy, czy czegoś im nie brakuje, czy dać im na coś pieniążki. Dam im na coś pieniążki. Okej, tutaj mieszka Angelika, więc idę do Angeliki. Wchodzę sobie do niej do domku. Wow, ona ma nawet otwarte drzwi dla mnie. Wow, jak pani sobie tutaj super mieszka. Bardzo ładny dom. Dzień dobry. Mogę tutaj pani dać pieniążki. Proszę bardzo, pani Angeliko. Proszę dla pani, bo pani tutaj mieszka. Okej, tak jest. Wszystkim dam pieniądze. Macie już wypłaty. Nie musicie czekać do końca miesiąca. Macie wypłaty. To wasze wypłaty, proszę bardzo. Dla wszystkich pieniążki. Gdzie jest tutaj reszta? Zapraszam. Pieniążki dam. Ja wszystkim rozdaję, ja się dzielę i daję też nawet więcej z napiwkiem, proszę bardzo. O, elegancko. Wszyscy zadowoleni. Ja też jestem zadowolona. Idę jeszcze zobaczyć tutaj do Marysi, do domu, jak ona jej się tu żyje. To jest trochę mniejszy domek, ale również piękny, który zdobi nasze kochane Brookhaven. Halo, proszę otworzyć, pani Marysiu. Gdzie jest pani Marysia? O nie, ona pewnie do pracy poszła. Okej, no to teraz do niej tutaj nie wchodzimy. Idziemy do kogoś innego. Mamy tutaj Martę. Idziemy do Marty. Zobaczmy sobie, jak Marta tutaj ma. Wow, ona też ma ładny domek, bardzo podobny. I ogólnie wszystko gram. Dobrze, a gdzie była ta wybita szyba? Ale chyba już jest naprawiona, bo ja dałam pieniążki, także wszyscy mają. Zobaczcie, wszyscy są szczęśliwi, bogaci, są pieniądze, jest jedzenie. Okej, ja jeszcze stawiam wszystkim jedzenie. Dam jedzonko, czekajcie. Kwiaty też dam, proszę. Ja, ja się dzielę, widzowie, ja nie jestem taka. Kwiaty dam, proszę bardzo, wszystkim kwiaty. Za to, że na, dla mnie <laughs> zagłosowali. Nie dla mnie, tylko na mnie zagłosowali. Proszę bardzo, daję kwiaty, zabierajcie kwiaty wszyscy.
E, to dla was. Dziękuję, że jesteście i tworzycie społeczność e, Brookhaven. Ja się staram być jak najlepszym prezydentem, prezydentową właściwie, pani prezydentka, jak oni to pisali. No, więc każdy ma pracę, wszyscy są zadowoleni, dzieci chodzą do szkoły, szkoła, a właśnie nauczycielka, jeszcze to musimy załatwić. A może wy, widzowie, byście chcieli dołączyć do mojej grupy z Robloxa i zagrać ze mną i zdobyć jakiś zawód, na przykład jest jeszcze wolna nauczycielka, jest jeszcze wolna właśnie przedszkolanka chyba, ktoś, kto będzie pracował w sklepie odzieżowym, w sklepie z kawami chyba, motoryzacyjnym, także dla każdego coś się znajdzie. O, oni mi też dają pieniążki. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek i jak uważacie, czy byłabym dobrym prezydentem. <laughs> Dajcie znać i wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Także do jutra, pa pa!